Cześć, witam Was w Akademii Pana Lexa. Jako że nie samym Lexem żyje człowiek, tak samo kancelaria nie samym Lexem żyje. Dziś kilka słów na temat marketingu kancelarii i dwóch programów, które znacie, programów do rozsyłania i przygotowywania newsletterów, czyli Legal Alert dla kancelarii prawnych i Tax Alert dla kancelarii podatkowych. W zeszłym tygodniu w obu programach zaszły spore zmiany i chciałbym te kilka słów dzisiaj im poświęcić. Wiele osób pytało o to, czy da się zmienić wygląd tego newslettera. Zobaczcie, że ustawiając sobie swoje konto, to co zawsze mogłem i mogę sobie ustawić, to są oczywiście dane, dane firmy, logo i tak dalej. Natomiast pojawiły się nowe pola, czyli mogę do mojego newslettera dołożyć linki do swoich social mediów, Facebooka, LinkedIna, być może tam Twittera czy, czy Skype'a. Mogę dołączyć sobie swoją stronę W W W. Mogę ewentualnie ustawić jakieś inne pole tekstowe. Ja ustawiłem sobie tutaj dodatkowy dopisek na dole w stopce, nie zawsze poważnie o prawie i prawnikach. Nadal mamy te cztery szablony, możemy sobie wybrać swoje kolory, możemy zamiast logo wrzucić swoje, jakieś, jakąś inną grafikę, tak jak ja wrzuciłem tutaj swoje zdjęcie. Także to jest pierwsza ważna zmiana. Druga ważna zmiana jest taka, że do tej pory sporo osób pytało, czy można i w jaki sposób taki biuletyn zapisać sobie w formie P D F a, choćby po to, żeby go potem oddrukować i mieć na przykład dla klientów, którzy przychodzą do kancelarii. Chciałbym, żeby, żeby wyszli z jakimś materiałem wydrukowanym dla siebie. Teraz zobaczcie, że przygotowując biuletyn, kiedy go wyślę, mogę sobie podejrzeć, jak on wygląda i ten newsletter, który ja dzisiaj przygotowałem, to są te trzy newsy podatkowe i, i sprawa pracy. Już ta na dole, już ta nowa stopka. Ale mogę też ściągnąć sobie ten biuletyn w formie P D F a i zapisać, wydrukować, mieć dla swoich klientów. Tych zmian jest oczywiście dużo więcej, te wydają mi się najważniejsze, chyba najbardziej wyczekiwane. Także sprawdźcie, zalogujcie się do swoich Legal Alertów, Tax Alertów, stwórzcie nowe biuletyny, pochwalcie się, jak wyglądają po zmianach. Bardzo dziękuję za dzisiaj, dobrego dnia, hej.